Film jest formą pracy z niepełnosprawnymi, gdyż całe działanie w ogóle Caritas jest w stosunku dla drugiego człowieka. Jesteśmy po to, żeby być dla innych. Podczas filmów niepełnosprawni bardzo się mocno integrują, wykonują różne ćwiczenia, tym bardziej, że pierwszy festiwal filmów twórczości niepełnosprawnych, który zrodził się w ośrodku Misericordia Caritas w Białej Podlaskiej, przy warsztatach terapii zajęciowej, pani Ewa Borkowska, ksiądz Jacek Gus, dyrektor ośrodka, podjęli taką myśl, żeby integrować i pracować z niepełnosprawnymi poprzez film. Oni tam biorą udział jako aktorzy, tym bardziej też tworzą ten film, mówią na temat scenariusza czy na temat reżyserii.
To jest pierwszy festiwal. Myślę, że w przyszłym roku będzie nas więcej, filmów będzie więcej, a nasze umiejętności będą jeszcze większe niż te, które prezentujemy dzisiaj, choć przyznam szczerze, widziałam parę filmów i naprawdę są bardzo dobre.
To jest tylko delikatne takie zmatowienie skóry. Od razu widać, że ten błysk nam tutaj ginie, ale w normalnym wypadku byśmy zastosowali, tak jak powiedziałam, kamuflaże plus korektor.
I już jest pani dyrektor gotowa?
Prawie jeszcze sobie.
Festiwal przygotował Ośrodek Misericordia Caritas, warsztat terapii zajęciowej, a jest przeznaczony dla osób niepełnosprawnych. To jest festiwal o osobach niepełnosprawnych dla osób niepełnosprawnych. Bardzo, bardzo często widzimy to, co osoby niepełnosprawne potrafią, to, co mogą. Widzimy to my w naszych domach, widzimy to w naszych ośrodkach. Chcielibyśmy pokazać to na zewnątrz i właśnie ten festiwal ma temu służyć.
Paweł.
Ania.
Krystyna. Marcin.
Uczestnicy festiwalu to są uczestnicy placówek, w których są osoby niepełnosprawne. Mamy z województwa mazowieckiego, lubelskiego, także to jest troszeczkę szerzej niż tylko powiat bialski. Do konkursu zgłosiło się 10 placówek, 10 filmów.
Zostały one ocenione, wyłonieni zwycięzcy, były 3 nagrody plus nagroda publiczności. Tegorocznym hasłem festiwalu jest temat niepełnoSPRAWNI i sport. Sport przewija się właściwie w każdym aspekcie życia każdego człowieka i osób niepełnosprawnych. Jest świetną rehabilitacją, sposobem na rehabilitację, na pokonywanie własnych barier, na wierzenie w siebie. I myślę, że tutaj to było widać. Było widać marzenia osób niepełnosprawnych i było widać ich możliwości w tych filmach.
Zgłoszony przez Warsztat Terapii Zajęciowej w Kodniu.
Gratulacje. Proszę bardzo.
Pierwszą nagrodę na pierwszym festiwalu twórczości filmowej osób niepełnosprawnych otrzymuje film pod tytułem Sport to zdrowie, zgłoszony przez Warsztat Terapii Zajęciowej Caritas. Zapraszamy twórców. Gratulujemy. Gratulujemy, dziękuję. Gratulacje, gratulacje.
Gratulacje. Proszę bardzo. Gratulacje. Mam piękne, super wrażenie, dlatego że jest to pierwszy taki festiwal, który widziałem i który jest na terenie naszej diecezji. Wrażenia są niesamowite. Nie wiedziałem, że niepełnosprawni tak bardzo mocno angażują się w film, w twórczość, że chcą pokazać, że nie są niepełnosprawnymi ludźmi, że po prostu są pełnosprawni i także jako osoby pełnosprawne mogą tworzyć film, mogą brać udział jako aktorzy.
W czasie, załóżmy, dnia zdjęciowego. I wychodzicie od detalu kamery, wychodzicie od pracy z aktorem, wychodzicie od czegoś tam, od małych puzli, które widz układa sobie w głowie i mówi, aha, to jest pewnie jakiś filmowiec, czy reżyser, zdjęciowiec, oświetleniowiec.
Ten mikrofon wędruje tak. Nie może być tak, nie może być tak, nie może być tak, może być tak.
Pani Sylwio, jakie są Pani wrażenia z udziału w tym festiwalu?
Bardzo mi się podobało.
Czy podobała się Pani rola w filmie?
Tak, bardzo.
Dużo pracy włożyłeś w ten film?
Tak.
Ile?
Tak 3 dni, 4 zajmuje tak. Nakręcić, skleić to w projekcie i wyświetlić.
A masz do tego odpowiedni sprzęt? Jakiego sprzętu używałeś?
Kamery i aparatu.
Podoba ci się praca filmowca?
No tak, tylko bardzo ciężka.
Podjeżdżamy, prosto trzymamy kamerę. Tylko w taki sposób, prawda? Musisz obserwować cały czas, jak widz będzie widział tą osobę, którą ty nagrywasz. No właśnie, mamy o tak, prawda? Dobrze. Mamy tą osobę i możemy dojechać. Tak, możemy. Ciężka kamera, nie?
No ciężka.
A, widzisz, dobra. A teraz spokojnie ręką.
No tak.
Tak? Kamerę chodź założymy na statyw.